Aaaa, pali się, szybko! Extinguisher. Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Mode 0. O, proszę bardzo, już. I witam na rejonie Matisob przy mikrofonie. Jeszcze się nie zrobiła apteczka. Witam na rejonie Matisob przy mikrofonie i to jest kolejny odcinek. W sumie to powrót Minecrafta na kanał. Sorry, że tak laguję, ale nie wiem, no. Ten Minecraft wraca na kanał i to jest Minenautica. Nie wiem, komu się chciało to robić. No new messages. Ale serio. Schodzimy. Zamknijmy może. I to jest Subnautica w Minecrafcie. Pamiętacie odcinek, kiedy Aurora wybuchła? Proszę bardzo. Tylko trochę za słaby jest ten render distance, ale zaraz mi będzie pewnie lagować. No, Aurora zniknęła, więc to są floatery. Niestety, to jest na wersji 1.7.10. Ale się klocki ładują. Tam już ledwo widać. No, to trzeba mieć taki porąbany render distance. Bo zanim to się wczyta, wiecie, ile tam jest w środku rzeczy. Są Reaper Lewiathany, są Warpery, czyli samoteleportujące się strażniki kwarantanny. I ogólnie o, jest Spadefish. O, skałka. Nie, utopię się. Licium. Tam, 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 tam. Aj, powinni dać lepsze to. Powinni dać butlę chociaż jakąś. Wiecie co? Game Mode 1 i musimy sobie dać butlę. Tools. AEP, Warp. Co Warper? Titanium. AEP Mask. Weźmy sobie, przełóżmy to tam. Mamy lit przynajmniej, no. Chociaż tyle. Fabricator. I ogólnie to będzie taka seria survivalowa, tylko ja się dopiero przygotowywuję. Co? AEP top, AEB bottom i AEB boots. I teraz robimy game mode 0. Aj. I teraz musimy wypłynąć. Lara, czemu to nie jest ten? Czemu to na 1.13.2 nie działa?
No dobra. To jesteśmy. Ej, to jest na Peacefulu? Serio? Lol. Ej, jak się długo robi ta apteczka. I ogólnie chciałbym zobaczyć, jak się robią schematy. Ale ogólnie na razie sobie pozwiedzamy, pozbieramy materiały, a w drugim odcinku zainstaluję sobie No Enough Items mod. Dobra, mam rebreathera, więc mam nadzieję, że coś mi to da. <gasps> Pod shiftem! No brawo ja! Dobra, daj mnie grzyb kwasowy. <gasps> Znowu! To jest to samo, co w Subnautice podstawowej. Też tak mam, że się topię. Sorry, że tak trochę laguje, ale... Gdzie jest Aurora, no? Kurde! O, tam coś widzę, ale to chyba nic nie jest. Weźmy sobie, popłyniemy do tego. Weźmy sobie lit. Weźmy sobie osad soli. I już się musimy wynurzać. Szybciej, szybciej! Szybciej! No już wynurzaj się. Czemu ty się tak długo wynurzasz? No dawaj. O, tlen odzyskałem jakimś sposobem. I ogólnie, o, Aurora się wczytała. O, a tutaj coś nie gra. Może bym to ujednolicił, żeby było lepiej. Ogólnie dzisiaj sobie tylko tak polatamy, a jutro, bo planuję zrobić kilka odcinków. Dobra. Tam, tam, tam. Szkoda, że z nich nic nie wypada. Ale no trudno, to jest ten czerwony biom. A jestem ciekaw, czy jest tu skaner i jak on działa. Zobaczymy, czy są Reaper Lewiatany. To ja bym zrobił gamerule keep inventory true. W razie czego. A, bo wiem, do wynurzania jest ta. Bladderfish! I Neonfish. Dawaj.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra, mam Creepvine Seed Cluster. Już się musimy wynurzać. Ja pruję. Ty, naprawdę przerąbane. Ty. No i ja się utopię teraz. Ciekaw jestem, czy jest... Oj. Słucham? Co? Serio takie rzeczy tutaj są aż wprowadzone? Ej, lol. Tutaj floater. Floater. O, floater, rzeczywiście. Mogę coś z nim... Mam oddychanie pod wodą na 18 sekund, ale... Czemu? Ja nie mogę płynąć do przodu. Daj mi floatera. On teraz dopiero mogę. Dobra. O Jezus. Już to widzę, jak ta seria będzie trwać. Ty po co się piąty... Co? Ej, wyłącz chmury, bo to brzydkie. Gdzie są chmury? Wył. Dobra, i płyniemy do góry. Mamy efekt. Rebreather mi daje efekt. Oddychanie pod wodą. Dobra. Dobra. 1 HP ma floater. XD. Dobra, i uwaga, czy się już zrobi? A ile ona się będzie robić? Tutaj już nie możemy usiąść. No new messages. I na przykład Creepvine Seed Cluster. Pamiętam, że z Creepvine Seed Cluster się olej albo gumę silikonową robiło. Serio? A jak olej? Halo. A olej? Też silicon rubber. Nawet jakbym to tutaj dał, a to tutaj też. Silicon rubber. A, dobra, bierzmy silicon rubber. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć. Pamiętaj o zostawieniu łapeczki w górę i o zasubskrybowaniu tego kanału, bo lecimy po 40 subskrypcji. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć. Już tak oficjalnie.